Umiłowani w Chrystusie, ta niedziela piąta po Wielkanocy jest niedzielą ostatnią przed wniebowstąpieniem Pańskim, stąd też między tymi dwoma uroczystościami, między niedzielą a czwartkiem, w którym obchodzimy wniebowstąpienie Pańskie, są dni krzyżowe, dni, w których szczególnie prosimy Pana Boga o zmiłowanie i dlatego właśnie ta dzisiejsza Ewangelia jest jako przygotowanie do tych dni krzyżowych, do dni, w których szczególnie chcemy nasze serce nakierować na Pana Boga i prosić Go o wszystko, co nam potrzeba, i adorować Go i dziękować Mu za wszystko, co On nam dał. Ewangelia mówi nam o Panu Jezusie, o tym, że przez Niego mamy się modlić do Boga Ojca. On jest tym, który wstawia się do majestatu, do Boga Ojca. Dlaczego tak się dzieje? Chrystus wstawia się za nami jako Bóg człowiek, jako ten mediator Dei, który pośrednik pański, który swoją krwią odkupił nas od grzechu, który zmazał nasze winy i jako taki nabył nas swoją przenajdroższą krwią i stał się miłą Bogu ofiarą i miłym Bogu pośrednikiem. I każda modlitwa do Pana Jezusa, do Boga Ojca jest skuteczna, o ile jest w Panu Jezusie i przez Pana Jezusa. Żadna modlitwa, która nie jest z Pana Jezusa i która nie jest przez Niego, nie będzie skuteczna, bo żadna nie może się podobać Panu Bogu, bo będzie wtedy wyłącznie dziełem rąk ludzkich, wyłącznie naturalną czynnością człowieka. I taka nie może się podobać Panu Bogu, nie może wystarczać do uśmierzenia Jego gniewu ze względu na Jego grzechy. Dlatego jeżeli możemy w ogóle, jeżeli nasza modlitwa ma sens, to wyłącznie wtedy i dlatego, że Pan Jezus za nas się ofiarował i wyprosił Boga Ojca wszelkie potrzeby nam łaski, zmazał nasze winy. I dlatego przez Niego i w Nim modlimy się do Boga Ojca, wypraszamy wszelkich łask. Tylko i wyłącznie przez Pana Jezusa, przez Jego krzyż, przez Jego najświętsze serce możemy zwracać się do Boga Ojca, możemy być pewni, że tylko wtedy taka modlitwa będzie wysłuchana i tylko taka modlitwa ma sens. Modlitwa bez Pana Jezusa nie ma sensu. Jest stratą czasu, lepiej poświęcić się wtedy rozrywkom światowym, pożądliwościom, jeżeli nie będziemy się modlić przez Pana Jezusa. Nie traćmy zatem czasu, ale pamiętajmy o tym, że On jest tym, który wstawia się u tronu Ojca za nami. On jest tym, który wyprasza nam przebaczenie grzechu i który Da nam każdą łaskę, którą chcemy, która jest dla nas dobra, która przede wszystkim służy Panu Bogu. Jak mamy się modlić? Otóż mamy się modlić tak jak Pan Jezus, tak jak On wytrwale, z ufnością. I mamy tak jak On modlić się przede wszystkim o rzeczy duchowe. Pan Jezus modlił się o wiarę, o wytrwanie dla swoich uczniów i apostołów. Modlił się za grzeszników, o ich nawrócenie, a rzeczy materialne były drugorzędne. Owszem, czynił też wielkie cuda, uzdrawiał, ale to było drugorzędne w stosunku do tego uzdrawienia duchowego, do czyszczenia dusz z brudu, ze zmazy grzechów. I tak samo my musimy modlić się do Trójcy Przenajświętszej przede wszystkim o rzeczy duchowe, które są jedyne trwałe, które trwają na wieki i których nikt nie może nam zabrać, których świat nie może nam zabrać. Jesteśmy przede wszystkim istotami duchowymi i musimy modlić się o to, żeby nasze dusze uniknęły wiecznego potępienia, żeby wzrastały, odzyskały przede wszystkim łaskę, jeśli jej nie posiadają, żeby w tej łasce wzrastały i żebyśmy w łasce wytrwali aż po kres naszych dni, aż do końca życia, które zostało nam dane. Przecież to życie jest w gruncie rzeczy kruche i na pewno krótko trwa i szybko się kończy. Z drugiej strony możemy się oczywiście modlić o rzeczy materialne, o sprawy, o te rzeczy, które są nam potrzebne do funkcjonowania tutaj na ziemi, do życia, ale zawsze one muszą być podporządkowane rzeczom duchownym. I dlatego właśnie często modlitwa nie jest wysłuchana, bo ludzie zwracają się do Pana Boga o powodzenia w finansach, o uznanie w oczach świata, jakieś rzeczy, które nie są najistotniejsze. Albo nawet jeżeli modlą się o rzeczy niby duchowe, to często nie zostawiają Panu Bogu, nie chcą zostawiać Panu Bogu decyzji, jak to ma wyglądać. Tymczasem Pan Bóg wie najlepiej, jakie łaski, jakie dary dać nam i jakie dać w odpowiednim momencie naszego życia. Często modlitwy, które zanosimy teraz, skutkują, stają się skuteczne po wielu latach, bo dopiero po wielu latach Bóg widzi, że dana łaska, dany dar zostaje nam dany. Dlatego nie możemy się zniechęcać, jeżeli nie widzimy efektów naszej modlitwy. Poza tym nasza modlitwa jest nieskuteczna również ze względu na nasze grzechy, ze względu na to, że nasze serce jest podzielone pomiędzy Pana Boga i ten świat i umiłowanie samego siebie. Tylko wielcy święci, i to po wielu latach wytrwałej walki, wielkich postów i modlitw dotarli do absolutnej wierności Panu Bogu. My, którzy jesteśmy biednymi grzesznikami, nie mogącymi się równać ze świętymi, Często i bardzo często i zazwyczaj modlimy się w ten sposób, że część naszego serca jest skierowana w stronę świata, w stronę stworzenia, w stronę jest wypełniona nieuporządkowaną miłością do rzeczy, które są stworzone, które zostały nam dane tylko i wyłącznie jako środki. Została nam dana również Matka Boża jako przykład wielkiej modlitwy, zdania się na wolę Bożą, ponieważ była osobą, w której nie było żadnego grzechu i która była absolutnie wierna we wszystkim Panu Bogu i modliła się zawsze w swoim sercu, nawet jeżeli nie mogła zawsze modlić się modlitwami ustnymi, kiedy nie miała na to czasu, to zawsze wykonując każdą pracę, wykonując każdy wysiłek, była zjednoczona z Panem Bogiem i w środku jej serce było zawsze przy Panu Bogu, była jak taka lampka oliwna, która pali się wokół przy tabernakulum. Dlatego jest ona nam dana jako wielki przykład prawdziwej modlitwy, jako pośredniczka wszystkich łask, która po Panu Jezusie wyprosiła nam w zjednoczeniu z Nim i we współpracy z Nim wszelkie zbawienie i wszelkie łaski. Pamiętajmy w tych dniach, że w dniach, w których modlimy się, w dniach krzyżowych, że nie bez powodu modlimy się właśnie litanią do wszystkich świętych, poprzez wstawiennictwo wszystkich świętych, wszystkich tych, którzy zebrali masę zasług u Pana Boga, żyjąc tutaj na ziemi poprzez swoje modlitwy, poprzez swoje cierpienia. I te osoby, te zasługi, które te osoby nam wyprosiły, z nich możemy korzystać, możemy czerpać również z tych rzeczy, które te osoby, ci wielcy święci pańscy zebrali, tak jak Matka Boża, tak oni w swoim zakresie. I te łaski są nam zarezerwowane i możemy z nich korzystać, możemy czerpać z tych nieprzebranych bogactw. Jeżeli serce ludzkie skłania się ku bogactwom tego świata i marzy o takim bogactwie, które nigdy się nie kończy, które nie ma miary, to tym bardziej powinniśmy prosić o skarby duchowe, które dopiero są nieskończone i nieprzebrane. W tych dniach mamy wielkich świętych, obchodzimy wielkich świętych, których Kościół wyniósł na ołtarze. Dzisiaj mamy <clears throat> wspomnienie również oprócz mszy niedzielnej świętego Grzegorza VII, wielkiego bojownika o wolność Kościoła. O tym mówi właśnie modlitwa. Tego, który nie uklęknął przed wielkimi tego świata, który sprzeciwi się samemu cesarzowi rzymskiemu i broni wolności Kościoła, godności Kościoła przeciwko niemu i Świętych nienaruszalnych zasad przeciwko cezaropapizmowi, przeciwko bizantynizmowi cesarskiemu. Mamy również wspomnienie świętego Urbana, papieża i męczennika. Ale również w tych następnych dniach wielcy święci będą towarzyszyć naszym modlitwom, jak jutrzejszy święty, święty Filip Nereusz, który modlił się całymi nocami w katakumbach, adorował Pana Jezusa, adorował cały majestat Trójcy Przenajświętszej i wypraszał ogromne łaski nawrócenia. I dzięki niemu między innymi ówczesny Rzym, który jeszcze był pogrążony w renesansowym zepsuciu, który był w pewnym zakresie chociaż pod wpływem protestantyzmu, ten Rzym nawrócił się do Pana Boga i miał wielkiego świętego i patrona w osobie świętego Filipa Nereusza. Miłość świętego Filipa do Pana Boga była tak wielka, że jego serce biło tak mocno, że aż jego kości odkształciły się i zostały przerwane. To jest w ten sposób Pan Bóg uczynił taki cud, który miał pokazać, jak wielka miłość była w sercu do tego świętego. Miłość prawdziwa, miłość Boga i bliźnich. Mamy też w środę świętego Augustyna z Canterbury, apostoła Anglii, którego święty Grzegorz Wielki wysłał około roku 600 do pogańskiej wtedy Anglii, który nawrócił ten naród i przez blisko 1000 lat Anglia była krajem rzymskokatolickim, wyznającym świętą wiarę i wydała na nieprzeliczone masy świętych, którzy też orędują za nami do Pana Boga. To pokazuje, jak jeden święty potrafi dzięki łasce Bożej nawrócić cały naród, cały kraj i stać się wielkim orędownikiem całego kraju przed tronem Pana Boga. Z kolei w święto Wniebowstąpienia Pańskiego <clears throat> obchodzimy w tym roku 60. rocznicę kanonizacji świętego Piusa X. 29 maja 1954 Ojciec Święty Pius XII <clears throat> zaliczył Piusa X, swego wielkiego poprzednika, w poczet świętych. I ten właśnie święty powinien być naszym szczególnym patronem, jako święty, który sprzeciwiał się duchowi tego świata, który nie szedł na pasku świata, sprzeciwił się wszelkim jego pożądaniom, który wykazał się ogromną troskliwością o czystość wiary, zwalczając i potępiając z całą mocą i siłą modernizm i wszystkich jego przedstawicieli. Dlatego też różni liberałowie zarzucali mu zbytni rygoryzm, zbytnie okrucieństwo i byli przeciwko wyniesieniu go na ołtarzu. Tymczasem Pius XII odrzucił te pseudo zastrzeżenie, uznając, że herezja modernizmu jest tak straszna, że nie ma takiego środka, który byłby zbyt za daleko idący, żeby zwalczać modernistów, którzy w tym czasie według powiedzenia słów świętego Piusa X, którzy to moderniści przeniknęli już do wnętrza, do trzewi Kościoła po to, żeby Kościół zinfiltrować i przejąć później jego struktury, co jak wiemy 45 lat niecałe po jego śmierci stało się wraz z wyborem Angelo Roncalliego na funkcję, którą spełniał w Rzymie, którą spełniał wbrew Chrystusowi, wbrew autorytetowi Chrystusa, dlatego nie mógł być prawdziwie jego przedstawicielem na ziemi. Jan XXIII, wszyscy jego następcy zaprzedali się temu duchowi modernizmu, który potępił święty Pius X i doprowadzili Kościół do najstraszliwszego w świecie, w historii upadku, doprowadzając do tego, że setki milionów dusz odeszły od prawdziwej, od wyznawania przynajmniej prawdziwej wiary, od uczestniczenia w prawdziwej mszy świętej, takiej jaka się Bogu podoba, i świętych sakramentów. Niemniej jednak wiemy, że Kościół katolicki aż do końca dni ludzkich, aż do końca świata będzie istniał, będzie przekazywał nieskażoną naukę Chrystusa. I dzieje się to dzisiaj wśród garstki tych, którzy nie poszli za modernistami, których patronem jest święty Pius X. Pamiętajmy też, że ten wielki papież nie szedł na kompromisy z modernistami, dlatego musimy też odrzucić fałszywy kompromis z modernistami, do jakiego doszli już indultowcy, który ten kompromis zwiódł również władze Bractwa Świętego Piusa X, które układały się i układają cały czas z modernistami, z heretykami modernistycznymi z Watykanu. Musimy pozostać wierni aż do czasu, gdy Pan Bóg się zmiłuje. Musimy przede wszystkim strzec naszej wierności w umyśle i w sercu, wierności Kościołowi katolickiemu, bez którego nie możemy się zbawić, który jest mistycznym ciałem Chrystusa. Kościół to Jezus Chrystus trwający na wieki, to owoce zbawienia Jego krzyża trwające na wieki. Prosimy Pana Jezusa o to, żeby nas <clears throat> umocnił w wierze, dał nam nienawiść grzechu, nienawiść błędu, choćby najbardziej subtelnego i z pozoru niewinnego. Niech Matka Boża będzie naszą wielką patronką i pogromicielką. Niech pogromicielka wszystkich herezji zwycięży tego ducha światowego, który przeniknął do struktur Kościoła po soborze, który to duch niszczy wiarę nadprzyrodzoną w sercach ludzkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki
Pogromicielko wszystkich herezji.
Módl się za nami.